To jest nasz aparat do nagrywania w dużym spowolnieniu i przerwa techniczna. Czołem, witam w Starym Wspaniałym Świecie i zapraszam Was dzisiaj na odcinek, w którym będziemy strzelali do żelu balistycznego. Żel balistyczny to jest taki twór zrobiony z żelatyny spożywczej, który imituje tkanki miękkie, mięśnie, ścięgna i kiedy strzelamy do niego... Ała! Ale do ludzi! To będzie symulowało dzisiaj w tym odcinku strzelanie do ludzi, nie do zwierząt. Zapraszam. Ugh. To jest, moi drodzy, z balistycznego punktu widzenia człowiek. Tak wygląda balistyczny człowiek. Jest to 10% żelatyna spożywcza. Jak się ją tak, to ona tak fajnie tutaj. I to mniej więcej stawia taki opór pociskom, jak i uśrednione ludzkie ciało. Nie licząc skóry i kości, tylko mięśnie i organy wewnętrzne. Mniej więcej taki sam opór stawiają jak żelatyna, więc jeżeli nam się wbije na 10 cm pocisk albo się rozerwie w środku, no to by się wbił na 10 cm człowieka albo by się rozerwał w środku w podobny sposób. Jest to używane do badania penetracji pocisków. I my sobie teraz porównamy broń czarnoprochową i broń współczesną na proch bezdymny. Zobaczymy, jaka jest różnica. Te dwie grubości to tak jakbyśmy mieli dwie osoby stojące jedna za drugą. I to takie z dobrym brzuchem obydwaj jegomoście. Zobaczymy, co się stanie.
Jedną z takich charakterystycznych i z początku zaskakujących rzeczy, które zwracają uwagę, kiedy człowiek zaczyna interesować się bronią palną, jest to, że broń starodawna, ta ładowana odprzodowo, XIX-wieczna albo starsza, w porównaniu z bronią współczesną ma dużo większe kalibry, że starodawne strzelby i karabiny miały kaliber 50, 54, 60, 70 i tym podobne, a broń współczesna ma raczej kalibr rzędu 30, 22. Mamy więc na przykład kulkę kalibru 50, czyli pół cala, i mamy pocisk karabinowy kalibru 30, czyli to jest zaledwie 60% średnicy tej kuli. Przy czym ten kaliber 30 czy 30-06 w tym przypadku jest o wiele bardziej energetyczny i zabójczy niż taka kulka. Czy może nie? Przekonamy się dzisiaj, strzelimy z broni współczesnej, strzelimy z broni czarnoprochowej odprzodowej do żelu balistycznego i będziemy mogli wszyscy zobaczyć, jak to wygląda, jakie dziury robi taka kula i jakie dziury robi taki pocisk. Mamy więc karabin Rolling Block, który jest tak współczesną bronią, ale robioną na wzór broni czarnoprochowych z XIX wieku, ładowana odprzodowo na proch czarny i okrągłą kulę. Postaramy się trafić tutaj z właśnie naszego odprzodowego karabinu czarnoprochowego. Zobaczymy, co się stanie. Tu jest dziura, że można palec wsadzić.
I tu widzimy długi kanał. Widać, <laughs> że kula była przez gwintowaną lufę wystrzelona. Kanał jest taki skręcony. W drugim. Tu mamy otwór wlotowy w drugim bloku. I mamy otwór wylotowy z drugiej strony, czyli przeleciało przez obydwa. I mamy bardzo prosty kanał przez cały blok na wylot. Więc z naszej 50 przebijamy dwie osoby na wylot i kula leci dalej. Jak dziurkacz, straszny dziurkacz do ludzi. Dla odmiany, żeby porównać z bronią czarnoprochową, mamy Mausera zmodyfikowanego, bo strzela amunicją 30-06, czyli bardzo mocnym nabojem. Zobaczymy, jaka będzie różnica. Strzeli właściciel broni, Maciek, który dzisiaj z nami przyjechał na strzelnicę.
Można?
Celowaliśmy tutaj, ale pocisk nam bardzo nisko wszedł. Przez pierwsze 10 centymetrów przeleciał wąskim kanałem, a potem rozerwało. I tu mamy strzępy styropianu spod spodu. I pocisk nam wyszedł w stół, w styropian. Drugi blok uratowany. Jak widzicie, <clears throat> tak zwaną kawitacją pocisk, który porusza się z bardzo dużą prędkością, rozrywa ciało. Powoduje bardzo duży otwór, zupełnie niewspółmierny do średnicy pocisku. Spróbujemy strzelić jeszcze raz, tym razem może trochę wyżej, żeby przeszło przez obydwa bloki. Dobra. To jest nasz aparat do nagrywania w dużym spowolnieniu i przerwa techniczna. Tak. Tu mamy wejście pocisku, znowu kilka centymetrów i potem zaczyna się kawitacja i po prostu nam rozerwało ten blok i on wyleciał w powietrze, skasował nam aparat.
I wyszła taka dziura. Podobne dziury taki pocisk robi właśnie w ludzkim ciele. Nasz drugi blok z żelu balistycznego znowu przeżył. Nie przeżył niestety nasza podstawka, nie przeżyła ze styropianu. Zepsułem tutaj tarczę strzelecką łuczniczą. Będę musiał przywieźć zastępczą. No właśnie. Co robi bardzo duża prędkość pocisku? Tak wygląda żel balistyczny rozerwany przez właśnie pocisk o bardzo wysokiej prędkości. I tak mniej więcej wyglądałoby nasze ciało po trafieniu przez taki pocisk. I nie musi być to właśnie żaden pocisk dum-dum, grzybkujący, koziołkujący. To był pocisk pełnopłaszczowy, który po prostu poprzez kawitację rozrywa tkankę na strzępy. Strzelimy teraz do takiego bloku z większej odległości, z 50 metrów, bo strzelanie z bliska okazało się trochę mniej przewidywalne niż myśleliśmy. Rozwalił nam blok aparat, ale na szczęście nie ma strat w ludziach. To jest najważniejsze. Są straty w sprzęcie, nie ma strat w ludziach. To jest jeden kawałek naszego bloku. Taką mamy dziurę w organizmie po spotkaniu z pociskiem. Ten pierwszy blok w ogóle eksplodował, a ten drugi tu ma wlot. Czy to jest pierwszy blok?
To jest pierwszy blok.
To jest pierwszy blok. Tutaj mieliśmy punkt wejścia. Przeleciało kilkanaście centymetrów. Zaczęło rozrywać pierwszy blok, a drugi blok już w ogóle eksplodował. Czyli pierwszego jegomościa mielibyśmy z małą dziurką, a drugiego jegomościa mielibyśmy na pół. Strzelaliśmy do bloków z żelu balistycznego z 50 czarnoprochowej. Strzelaliśmy z Mausera przerabianego na 30-06. Potworna energia rozrywało nam te bloki na strzępy. A zobaczmy, co się stanie, kiedy strzelimy ze słabej broni. Kiedy nasypiemy zaledwie 20 granów prochu czarnego do takiego Derringera, pocisk kaliber 45 i strzelimy do naszego bloku.
Bezpiecznie. Tutaj mamy otwór wlotowy. Mała dziurka. A to jak spojrzymy z tyłu, to mamy rozoraną ziemię. Po prostu przeleciało przez ten blok i wywierciło kretu dziurę w domu. Tutaj nawet trudno zobaczyć ten kanał, który pocisk wywiercił. Dziurka jest mała. Pocisk przeleciał przez taką grubość żelu balistycznego, czyli no gdyby to była na przykład udo, jakaś noga i pocisk by nie napotkał kości po drodze, no to by przeleciał na wylot. Mała dziurka przewiercona po prostu przez ciało na wylot. Nie rozrywa go tak jak pociski o wysokiej energii. I to jest zaledwie 21 gramów prochu czarnego, które taką grubość ludzkiego ciała przewierca na wylot. Jeśli ktoś jeszcze miał wątpliwości, czy broń czarnoprochowa to zabawka, no to mam nadzieję, że już nie ma. Jak wam się widzi, oberwać z 30-06 albo oberwać z 50. Jeżeli 30-06 natrafi na swej drodze na jakąś zmianę gęstości materiału, tak przynajmniej argumentuje jeden z moich znajomych, no to wtedy fragmentuje, wtedy właśnie eksploduje i wyrywa straszliwą dziurę w żelu balistycznym, a więc także i by zrobiła coś takiego z naszym ciałem. Jednak ta 50 to wcale taka dużo lepsza nie jest, albo gorsza. Kiedy oglądamy żel balistyczny później, po oddaniu strzału, to rzeczywiście mamy tylko małą dziurkę na wlocie, małą dziurkę na wylocie i taki skręcony kanał o średnicy pół cala. Jednak nagranie w zwolnionym tempie pokazuje, że tam jest bardzo duży kanał chwilowy. Kiedy pocisk wchodzi w ciało, to generuje kanał chwilowy, czyli taki duży, rozszerzony kanał w tkance, który potem się zapada. I w przypadku 50 to on jest ogromny, on jest taki, że można rękę wsadzić na przykład w udo. Gdy dostaniemy z takiej broni w udo, to tam jest dziura wielkości pięści przez moment, która potem się zapada. Jeżeli to są tkanki stosunkowo elastyczne, takie jak mięsień, no to nie jest rozerwana ta tkanka, ona jest rozciągnięta na moment, a potem rzeczywiście zapada się do takiego kanału o średnicy pół cala. Natomiast jeżeli na swojej drodze taki pocisk spotka organ ciała, który jest mniej elastyczny, bardziej kruchy, taki na przykład jak wątroba albo mózg, no to rozerwie go w strzępy. Jeżeli ten pocisk będzie przelatywał przez wątrobę, to ten kanał chwilowy spowoduje, że ta wątroba po prostu eksploduje.
I pożegnamy się z życiem. Jeżeli chcecie zaspokoić więcej niezdrowej ciekawości i patrzeć, w jaki sposób broń czarnoprochowa jest niszczycielska, w jaki sposób reaguje z żelem balistycznym symulującym na przykład dzikie zwierzę. Nie ma wegan na moment. Jeżeli chcecie zaspokoić taką niezdrową ciekawość, to zapraszam do następnych filmów. Będziemy strzelali do żelów, będziemy strzelali do żeli balistycznych, będziemy strzelali do stalowych sejfów i innych różnych dziwnych przedmiotów. Zapraszam.